Myślę, że sukcesem Putina było rozbicie jednak solidarności Zachodu w tych rozmowach nie uczestniczyły ani Stany Zjednoczone, ani oficjalnie Unia Europejska. Pani kanclerz Merkel, ani kanclerz Merkel, ani prezydent Hollande nie mieli pełnomocnictw, oficjalnych pełnomocnictw Unii Europejskiej. Przypomnę, że Unię Europejską na zewnątrz reprezentuje przewodniczący Donald Tusk bądź komisarz Mogherini.
A jak był kryzys gruziński, to też tam latał Nicolas Sarkozy, a nie wierchuszka.
No tak, tylko że kryzys gruziński był jeszcze przed wejściem w życie traktatu nicejskiego, prawda, przed utworzeniem funkcji przewodniczącego Lizboński, przepraszam, przed utworzeniem funkcji przewodniczącego Rady Europejskiej i przed utworzeniem funkcji, którą dzisiaj obejmuje pani komisarz Mogherini.
Lizbońskiego.
Więc te rozmowy pani Merkel i pan Hollande reprezentowali Unię Europejską, tylko nieoficjalnie. To jest zresztą zła wiadomość dla nas, że no, dobitnie ta sytuacja pokazała dość słabą pozycję na dzisiaj przewodniczącego Donalda Tuska w Brukseli, bo i francuscy, i niemieccy komentatorzy podkreślali, że ani pani kanclerz, ani pan prezydent Francji nie konsultowali swoich propozycji z przewodniczącym Tuskiem. No przede wszystkim, ale jeśli chodzi o...
On twierdził coś innego.
No, trudno się dziwić, że przewodniczący Tusk będzie teraz przekonywać, że jednak odgrywał jakąś rolę w tym, chociaż tak nie było.
No i inne doniesienia też mówiły co innego, więc
Jeśli chodzi o same ustalenia, no to sukcesem Rosji jest przede wszystkim odwleczenie w czasie uszczelnienia granicy ukraińsko-rosyjskiej. Jest mowa o końcu roku, ale to są bardzo mgliste zapowiedzi. Wiemy, że w momencie, kiedy ta granica jest nieszczelna, to wszystkie deklaracje o zawieszeniu broni tak naprawdę mogą być w każdej chwili zerwane. Rosjanie bez przeszkód przerzucają ciężki sprzęt wojskowy. Niektórzy analitycy NATO twierdzą, że w tej chwili ta wschód, separatyści ukraińscy mają zapasy broni porównywalne z niewielkimi państwami NATO. I po drugie, myślę, że sukcesem Putina było to, że przywódcy jednak innych krajów decydują o ustroju Ukrainy. Na szczęście nie wpisano tam ani postulatu federalizacji, bo to byłoby z punktu widzenia Ukrainy, oznaczałoby to de facto rozpad tego kraju, ale jednak Rosjanie, Francuzi, Niemcy decydowali o tym, jaki ma być ustrój suwerennego kraju. To jest precedens bardzo niebezpieczny nie tylko dla Ukrainy, ale w ogóle dla całego kontynentu europejskiego. Dobra wiadomość oczywiście jest taka, że przynajmniej na razie przestali ginąć ludzie, że ten rozejm przez te kilkanaście godzin obowiązuje, ale pamiętajmy, że porozumienie w Mińsku jest nazywane Mińskiem II. Jest tak nazywane dlatego, że we wrześniu ubiegłego roku dokładnie
Już raz nastąpiło, tak.
by nie było Mińska 3.
nastąpiło porozumienie, które nie było przestrzegane przez Rosjan.